No witajcie, dzisiaj chciałem porozmawiać o kontach w banku. Jak są niebezpieczne i wskazane jest, żeby go kompletnie nie mieć. Dlaczego? Komornik może wam się wpakować bez żadnego nakazu wyroku. Tak po prostu przez pomyłkę i zabrać wam pieniądze. Jeżeli jakaś istota umrze, to rodzina nie ma dojścia do konta, bo oni po prostu je zamykają. Nawet nie ma pieniędzy na pogrzeb. Instytucja każda praktycznie może skontaktować się z bankiem i wam zabrać ile chce. I to nieważne, nie ma czegoś takiego jak pieniądze socjalne. Po prostu zabiera. Jeżeli jest dwójka partnerów, to ktoś się cieszy, powie sobie, no mamy razem konto, więc nie zabiorą ulce. No, zabierają. Wywalone na to mają. Co zrobicie? Jesteście osobą fizyczną, nawet jak pójdziecie ze sprawą do banku, to ją przegracie. Wszyscy przegrywają. Bo osoba fizyczna nie ma żadnych praw. No, co tam jeszcze może być? Pracodawca, jak ma konto w banku, może mieć zamknięte konto. Dlaczego? No, bo jest podejrzany o pranie brudnych pieniędzy, jest podejrzany <laughs> o to, że jest podejrzany. Zawsze się znajdzie jakiś sposób. A o co tak dokładnie chodzi? Jak zamrożą ci konto w banku, to konkurencja się pasie, a ty giniesz i chcesz jeszcze później fair play jakoś działać i być obywatelem i płacić te podatki. Ja po prostu naprawdę śmiać mi się chce z takich ludzi. Macie te konta, wpłacacie pieniądze, a później ich wypłacić nie możecie. Dlaczego? Bo ktoś z banku, kasjerka się pyta, po co ty chcesz 1000 złotych? A ty odpowiadasz, że na chleb, bo jesteś głodna. A ona się śmieje i mówi nie, blokujemy. Takie są przypadki. Ktoś się cieszy, że ma kartę, idzie do sklepu, karta jest zablokowana. Dlaczego? Tak po prostu. Sobie ktoś ją zablokował. Idziesz wyjaśniać, a oni ci mówią, że nie wiem, może już ktoś wykasował wasze konto. No ale ty tłumaczysz, że miałeś 1500 jeszcze złotych. No to pokaż, udowodnij, że miałeś 1500 tysiąca. Pokaż jakiś kwitek, jakiś dowód. Wywalone na ciebie mają. Oni w ogóle już na ciebie mają wywalone, bo na samym początku to oni tak szli, że ty może coś powiesz. No ktoś się tam buchał, teraz już wszyscy mówią, że trzeba wszystko robić. Nawet słyszałem taki tekst, że jak policjant puka do twoich drzwi, to ty musisz je otworzyć. Jak chce, żebyś się nachylił i że karczycho ci zrobi, to masz to robić. Ja po prostu nie wierzę, a ludzie to słuchają.
Masz być po prostu potulną owieczką, która jest kopana w tyłek. Jeżeli chcesz, to jesteś kopany. Zawsze masz wybór. ONZ, artykuł 6 Konstytucji mówi, że masz prawo się określić. Albo jesteś osobą fizyczną, albo istotą. No niestety, <laughs> wszyscy wolą być osobą fizyczną, czyli bezmózgiem, bo bezmózgi to są właśnie te dowody osobiste, to nie są ludzie. Dlatego to jest bardzo długi temat, bardzo logiczny, ale nielogiczny dla wielu obywateli Poland Republic of. Dlatego trzeba się uczyć, bo nadchodzi końcówka już tej ery cywilizacji i teraz jak się nie określisz, że chcesz być osobą, istotą wolną, no to już po tobie. Jak się boisz, to już jest po tobie, jak to mówił Grzegorz Braun. Zdrowiam.